Przyszliście tu do pracy, a nie na papierocha, pogaduchy i strojenie głupich min.
Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kontynuować pracę przy tej kuchni, bo jest tutaj co robić, jest tutaj tyle tematów, że, że mógłby z tego być niezły tasiemiec. Tak więc podzieliłem to na y, krótsze odcinki o danych zagadnieniach. Więc w tym odcinku zobaczycie sobie, jak będziemy montowali front metalowy blumowski. Tutaj będzie szuflada typu K, bo tutaj pomyliłem boczki, dałem mniejsze. Tutaj będzie szuflada typu K, czyli ta wyższa. Czyli tutaj już jest inny rodzaj mocowań, a tutaj będzie szuflada typu E chyba bodajże, czyli tutaj będzie też blacha plus jeszcze reling u góry. Tak więc yy, zapraszam na, na film. Jeszcze tak słowem wstępu, z tego, w tym pudełku i w tym pudełku były ściągi, jak co montować, jak co przyciąć. Tak więc już Wam tutaj rzucę temat. Tutaj macie na dobrą sprawę dwa wzory. Są bardzo proste, proste jak budowa cepa, jak to mówi mój nauczyciel od matematyki w podstawówce. Jeden wzór jest od, do, do docięcia relingu, relingu, relinga, który potrzebujemy przy tej wyższej szufladzie, a drugi wzór jest do docięcia tamtej blachy, którą będziemy używali na dobrą sprawę przy jednej i przy drugiej szufladzie. Tak więc my użyjemy sobie wzoru w tej chwili, żeby dociąć blachy, to jest L W minus sto dwadzieścia sześć, przy czym L W to jest światło szafki, od którego odejmujemy tą zadaną wartość, czyli sto dwadzieścia sześć. Z tego, co ja kojarzę, to mamy światło, akurat u mnie w mojej szafce to jest czterdzieści cztery przecinek cztery minus dwanaście przecinek sześć, to się równa niesamowita liczba, czyli robimy poprawkę. czterdzieści cztery przecinek cztery minus dwanaście przecinek sześć to się równa trzydzieści jeden i osiem i na tyle będziemy sobie właśnie cięli te fronty z, z, z blachy. Ja takie docinki z aluminium zawsze wykonuję na pile formatowej, bo mam taką tarczę do aluminium na dobrą sprawę. Także ja idę to dociąć na zadany wymiar, który żeśmy wyliczyli i skręcamy i montujemy. Policzymy sobie jeszcze też od razu reling, jaką ma długość, czyli mamy tutaj w tym przypadku, tu jest akurat, mam nadzieję, że widać, L W minus sto jedenaście milimetrów. Ja to robię po przecinku, więc policzę po swojemu. I mamy taką faj-, taki fajny przelicznik, ponieważ wszystkie wymiary mamy takie okrągłe, także spójrzcie sobie sami. czterdzieści cztery przecinek cztery minus jedenaście przecinek jeden to się równa trzydzieści trzy i trzy. No to się fajnie liczy.
Wszystkie elementy mamy dobrze przycięte.
Co za przypadek.
A wcale nie, to nie jest przypadek, bo jak macie odpowiednie narzędzia do danej roboty, to, to musi się udać. Jeszcze jak czytacie poprawnie, nawet takie choćby proste rzeczy, to, to musi się udać po prostu. Albo jak oglądacie moje filmy, to wtedy tym bardziej wiecie, jak to zrobić. Ok, tutaj mamy cały zestaw do szuflady K. Mamy cztery wkręty, dwie zaślepki, dwa mocowania i nasz front blaszany oraz taki trójkącik. Ten mały, niepozorny trójkącik może Wam być potrzebny na przykład w momencie, kiedy macie bardzo szeroką szufladę, to wtedy on Wam się przyda. Nawet teraz można go zamontować, mimo że mam taką wąską. Tak się go montuje. Nie wiem, czy dobrze widać.
Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Wciskamy tu i prze, przechylamy. I on już jest zamocowany do tej dolnej, grubszej, że tak powiem, wargi. Można go też przesuwać i, i od spodu to się przykręca do dna szuflady, żeby się nie zaginało. Bierzemy sobie nasz froncik tą większą wargą w dół. Tutaj jest pra, prawy bok, prawe mocowanie. Jest na nim opisane R jak right, więc bierzemy prawą stronę. Tutaj jest taka wypustka. Wkładamy ją w ten otwór, który tutaj się znajduje. I na dobrą sprawę, jeśli chodzi o pasowanie, to jest tyle. Z tego, z tego co kojarzę, teraz to musimy skręcić. Z tego co kojarzę, to ciężko się to skręca, bo tu ciężko się te wkręty wkręcają na, najzwyczajniej w świecie. Trzeba trochę powalczyć. Mam dla, wam, dla Was jeszcze, zanim zaczniemy skręcać, taką, taką wskazówkę, że zanim zaczniemy skręcać już na dobrą sprawę ten uchwyt razem z tym frontem, to najpierw weźcie sobie tak na sucho jednego wkręta, wkręćcie delikatnie w ten dolny otwór, który jest tutaj. Delikatnie wkręćcie i poprawcie to wkrętarką, żeby już sobie zrobił miejsce. I wykręcamy. I tak samo robicie tutaj u góry. <clears throat> Wtedy łatwiej Wam się będzie pracowało z tym trzymaniem, bo ono generalnie ucieka z ręki. I wkręcamy teraz tutaj. Popatrzcie, mimo że ja to na, nagwintowałem, że tak powiem, tym wkrętem, to i tak się stawia.
Ok. Tą stronę mamy, jest ok. Zaślepimy to sobie od razu. Założymy sobie od razu zaślepkę. Tutaj w tym miejscu powinien być schowek na tego wkręta, a tymi uszami do środka szuflady. Zrobimy sobie to tak. O. Średnio to super spasowane, ale zaślepka jest, więc trzeba ją dać. I montujemy te plastikowe tutaj, że tak powiem, bolce wchodzą tutaj w te otwory, które są w szufladzie K, a te uchwyty to wiadomo. Także spróbujemy to przypasować i wkliknąć. Działa.
Coś jeszcze?
Następna szuflada teraz już z relingiem, ale wszystko jest mniej więcej to samo. Są dwie zaślepki większego kalibru, kątownik do podtrzymania dna szuflady, jeśli macie szerszą, tak jak mówiłem, dwa boczki i front. Wymieniłem bita i umęczyłem, że tak powiem, na backstage'u, ale mamy to. Teraz wkładamy sobie reling w tą kieszeń tutaj. Ciach. No i co, męczymy drugą stronę. By było. Dajemy jeszcze ten kątowniczek pod spód.
Robi wrażenie, co?
A tak.
No to był odcinek tego typu, jak z prostego tematu na dobrą sprawę można zrobić dosyć obszerny materiał. Nie wiem, czy Was zanudziłem, czy nie. Jeśli nie, to proszę Cię, proszę dajcie znać poprzez, wiecie, tak, albo subskrybując. Nie cierpię się o to prosić, aczkolwiek jeśli Wam się podobają moje filmy, no to bardzo bym prosił o oznakę wdzięczności, chociaż w taki sposób bardzo mi się to przyda. Ale to już słyszeliście pewnie na innych kanałach, więc wiecie, jak to działa.
Dzięki za to, że byliście też w tym odcinku, że oglądaliście moje zmagania z szufladami. Dzięki za pomoc, bo bez Was bym nie dał sobie z tym rady. Gdyby, tak na marginesie, gdyby ktoś z Was potrzebował na przykład bibliotekę do programu Prosto sześć zero, to mamy to u nas na stronie internetowej tokado kropka p l, gdzie możecie sobie dokonać takiego zakupu i wzbogacić swoją bibliotekę waszych, waszych szafek. Plus jeśli potrzebujecie szaf-, szablon do konfirmatów, też znajdziecie go na stronie internetowej tokado kropka p l, więc za-, zachęcam serdecznie do odwiedzenia naszej st-, naszej strony. Jednocześnie zapraszam również osoby, które by chciały dołączyć na grup-, do grupy na Facebooku. Link w opisie. Także zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.